Bo niebieskie duchy i posłowie nieba, powiedzcież wyraźniej, co nam czynić trzeba.
Już po raz jedenasty, bo od dwa tysiące czwartego roku organizujemy akcję Stół Wigilijny na Placu Wolności w naszym mieście. Jest to akcja, którą organizujemy e, głównie e, dla wszystkich mieszkańców Białej Podlaskiej, dla ich dzieci, ale również naszym najważniejszym celem jest zbiórka żywności i pomoc materialna dla osób najuboższych z miasta. Mm, Częstujemy podczas tej imprezy potrawami ciepłymi, które też e, ufundowali nam sponsorzy. E, Mamy dzisiaj grochówkę, e, kapustę wigilijną, barszcz czerwony, będą jeszcze pierogi z kapustą i grzybami. Mm, Można też e, przy okazji pobawić się z naszymi studentami, którzy bardzo fajnie e, zabawiają dzieci, bądź też dziewczyny, studentki nasze, które bardzo ładnie śpiewają. Można w- razem e, wspólnie pokolędować. E, Mamy tutaj Mikołaja w saniach z reniferem, z którym można sobie zrobić zdjęcia. Mamy sześć potraw ciepłych oraz właśnie te paczki przygotowane. Mamy w tym roku osiemdziesiąt paczek, trzydzieści paczek słodyczy samych, płatki kukurydziane, czekolady, batony i mamy pięćdziesiąt paczek żywnościowych, głównie z żywnością o długim terminie ważności. Akcja jak już co roku, ludzie czekają i nawet pytają, czy będzie. Już jedenasty rok, więc jest nasza tradycja uczelniana, że jesteśmy tutaj zawsze przed świętami.
Niebieskie duchy i posłowie nieba, powiedzcież wyraźniej, co nam czynić trzeba, bo my nic nie pojmujemy, ledwo o strachu żyjemy. Gloria, Gloria, Gloria.